Uwolnij mnie, zamiast nogę podstawiać. Uwolnij mnie, chcę jak ptak wolny latać. Uwolnij mnie, wskaż gdzie jest niebo. Uwolnij mnie, chodź też tam ze mną. Dokąd biec? Pytał się, chciał za siebie nie oglądać. W końcu przywykł tutaj do tego, że to Polska. Inaczej wyglądało za dzieciaka w szkole z książek. Nie o to walczyli, przewracają gdzieś się w grobie. Z boku patrzył, słuchał, że nie da się legalnie, że ten co się dorobił to na wacie kręcił ładnie. Przełożenie hajs na łapie, wie jak to się kręci. Koniec roku statystyki, wykrywalność, konfidenci. Dzięki Bogu kary śmierci nie ma już w tym kraju, bo ktoś skazał palcem i sąd w karę zmienił zarzut. Dzwoni czy odwiedza go koleżka jeden z drugim. U nas za granicą inne życie, a tu nudy. Ludzie mają długi jak szeroka cała ziemia. Większość zbudowane na kredytach marzenia. Co masz to doceniaj, bo może być tu gorzej, a może będzie lepiej. Z czasem sam się dowiesz.
Jedni działkują koryto, innym właśnie się ucięło. Tak se myślę o tym kraju, kiedy idę spać. Gdzieś obok tego zgiełku my tworzymy swoje dzieło. Opisujemy świat, trzymaj nowy track. Wciąż bez odpowiedzi pytań stos płonie w głębi nas. Między sercem a rozumem w nas, wiem, że też tak masz. Ciężko znaleźć swoje miejsce tu, w głowie tyle pytań. Jak za średnią pensję wyżyć plus odłożyć i nie wydać. Każdą sytuację chwytasz, by scalić te dwa końce bardzo dobrze. Tak trzeba działać, przecież żyjesz w Polsce. Mały procent ma się dobrze, na tym łez padole ci bezduszni jak golem. Wciąż tkwią w błędnym kole. Ze spokojem przemierzam swój szlak gdzieś pomiędzy. Jak się wkurwię, wtedy zwalniam, skręcam pale, piszę wersy. Nie wiem, kiedy to się skończy, wiem, kiedy się zaczęło. Uwolnij mnie, wskaż niebo i chodź też tam ze mną.
Uwolnij mnie, zamiast nogę podstawiać. Uwolnij mnie, chcę jak ptak wolny latać. Uwolnij mnie, wskaż gdzie jest niebo. Uwolnij mnie, chodź też tam ze mną. Uwolnij mnie, zamiast nogę podstawiać. Uwolnij mnie, chcę jak ptak wolny latać. Uwolnij mnie, wskaż gdzie jest niebo. Uwolnij mnie, chodź też tam ze mną.
Tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, jak książka Orwella, historia się otwiera. Jest moja wolna Polska, marzy wtedy o kamperach, a trzy dekady później te marzenia coś odbiera. Ludzie jak produkty, jak kukły w drogich ciuchach, miewają dwie twarze, tą prawdziwą i z Facebooka. Pierwsza siedzi smutna i nie wie, czego szuka, druga uśmiechnięta usiadłaby na kciuka. U mnie pęka sztuka na Grzesiuka okładce, po drodze mijam ptaki, co odleciały w klatce.
Postałbym chłopaki, ale czas na separację. Kurwie nie odczuwam determinacji jak szuwar. Mam narrację, lecz zbytnio w to wszystko się nie wczuwam. Choć czasem wciskam spację, później to wypluwam. Kartka jak sztaluga, wokół setka myśli fruwa. Maluję w głowie obraz, bujam się jak Roots Manuva. Nie obrastam w pióra, bo ktoś może je oskubać. Życie jest jak lot Ikara, ważna wiara, że się uda.
O swą niezależność walczę, daj mi siłę ponad wszystko. Proszę cię Boże, zobacz, tu nie jestem sam. Chciałbym im ofiarować tak po prostu godną przyszłość. Czasem brakuje sił, by wykonać ten plan. Nie wiem sam, gdy się gubię pośród nocnych lamp. Setki kilometrów gnam, gdzie dają więcej. W świecie zależnym, a przecież tego nie chcę. Być tak daleko w domu zostawiłem serce. Strefa komfortu, no jest, ale oddzielnie. Uwięził mnie świat, gdzie ma wszystko swoją cenę. Może to z zewnątrz wydaje się piękne, ale tam w środku siebie jest jak więzienie. Proszę ja ciebie, choć naprawdę mówię sobie, gdy budzę się rano, ciężar powiek zrzucam. Piszę tak dalej swoją opowieść, co ma mnie uwolnić, rozwiązania szukam.
Uwolnij mnie, zamiast nogę podstawiać. Uwolnij mnie, chcę jak ptak wolny latać. Uwolnij mnie, wskaż, gdzie jest niebo. Uwolnij mnie, chodź też tam ze mną. Uwolnij mnie, zamiast nogę podstawiać. Uwolnij mnie, chcę jak ptak wolny latać. Uwolnij mnie, wskaż, gdzie jest niebo. Uwolnij mnie, chodź też tam ze mną.